Dzień dobry.
I gdzie jesteśmy znowu?
Tuk-tuku.
No, jesteśmy właśnie w sklepie, gdzie są srilanckie, czy lankijskie, srilanckie, już się wkręciłem w tę nazwę, banany, które są takie fajne, malutkie i smakują troszkę inaczej, bo są troszkę kwaśne, ale są bardzo dobre.
Sri Lanka, zaczynasz mówić tak jak ja. Weźmiemy dwa. Weź dwa i mi daj.
To są takie zwykłe banany, które znamy, ale chcemy spróbować tych fajnych, takich dobrych.
Zwykłe, niezwykłe, one są srilańskie.
Są bardzo smaczne. Tutaj to jest w ogóle ciekawe, że w tych sklepach są całe takie wielkie wiadra z soczewicą, z ciecierzycą. Można sobie wziąć. Tu są jakieś, to jest chyba soczewica, nie?
Mhm.
Tak wygląda. Tam jest jakaś cieciorka, jest jakiś groch. Można ładować szypami.
I całe wory.
No tam jeszcze jest taka fabryczka. Tu jest całe stanowisko z przyprawami.
I możemy wejść później do takiego sklepu sobie tych przypraw kupować. Mają na pewno lepsze niż my.
Tyle przypraw to jeszcze nie widziałem. Samba. Można sambę właśnie. No, więc robimy małe zakupy.
Kosztowało?
Więc zapłaciliśmy razem 80 rupii, 87, nie wiem czego tam, pi czy czego, uwaga, schody.
I zapłaciliśmy niecałe 2 złote. No czyli niecałe 2 złote za całe zakupy, tak?
Tak, no niecałe tam złoty 70 zapłaciliśmy za całe zakupy. Nie mamy tutaj wielkiego wyboru, jak po prostu kupić wodę w plastiku, ale co ciekawe, tutaj każda butelka jest zaklejona taką dodatkową folią i w ogóle o tym się pisze i mówi, żeby nie kupować takiej wody, nie pić wody, która nie jest zaklejona, więc za każdym razem jak chcesz otworzyć wodę, to musisz najpierw zerwać taki plastik. O! I dopiero teraz możesz odkręcić i się napić. Właśnie zatrzymaliśmy się tutaj przy drodze, gdzie patrzymy sobie na Adam's Peak, czyli na górę, na którą jutro chcemy wejść. To jest święta góra buddystów, tam trzeba raz w życiu wejść. Może nam się uda. Hello. O kurde, w takim sklepie z herbatą to jeszcze nie byłem.
Ładne. Boże, jak my to wszystko przewieziemy? Ej, zobacz, to jest takie coś małe.
Aha.
Copper boiler. Czyli tam coś tak gotujesz, no.
Copper boil, czy to możesz sobie herbatkę gotować?
Cinnamon tea, Jezu, jakie ładne. Caramel tea, peach apricot tea. Boże, Mikołaj, nie mogę się zdecydować.
Już jest to problem. Ja mam takie jakieś uczucie dziwne właśnie, że no właśnie ci Anglicy tutaj, te kolonie, to wyzyskiwanie i tak dalej, jakby coś tam się we mnie, coś mi się tam kręci w brzuchu. A z drugiej strony no jakby też chcę zobaczyć to miejsce, oni widzę, że teraz o to dbają, też są dumni z tego, podkreślają, że nawet tego Taylora, że on tutaj był twórcą właśnie tego przemysłu i oni jakby mają teraz też to w swoich rękach Lankijczycy, więc ta produkcja herbaty, muszę to sobie sprawdzić, ale to jest na pewno jakaś duża część lankijskiego PKB. Pewnie po turystyce, chociaż nie wiem, może przed.
Pamiętasz melodyjkę Family Fest? Du, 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 du. Du, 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 du. Czujesz zapach? Jakiejś zielonej herbaty.
Możemy za bardzo nagrywać tutaj. W tym zakładzie jesteśmy w środku i zwiedzamy sobie całą linię produkcyjną herbaty. To jest takie finalne miejsce, w którym jesteśmy, gdzie się testuje herbatę. Tam jest pan, który jest głównym testerem. Zaczyna się od takiego liścia, a kończy się na takim stoliku, gdzie ten pan sprawdza, ma całą tablicę Tea Testing Terminology, tutaj można wszystko przeczytać, on pewnie ma to w głowie. No i finalnie ocenia, czy faktycznie herbata jest dobra, czy trzeba coś poprawić. Cały proces produkcji zajmuje od 8 do 10 godzin. Od takiego liścia, który zjawia się w fabryce z plantacji, do tego aż wyjeżdża gotowy worek do innego zakładu, który na przykład może dodać jakiegoś tam zapachu, smaku, albo do miejsca końcowego, gdzie po prostu herbata jest pakowana. I tam się już dzieje cały marketing.
Miki będzie zły, że coś nagrywam, bo tracę baterię. Znaczy nie baterię nawet, tylko miejsce na karcie. Ale tak sobie chciałam zagadać do was. Bo dzisiaj się czuję trochę gorzej. Muszę sobie jakoś ten dzień polepszyć. Idę w górę. W sandałkach, które mi się rozciągnęły, są trochę za duże. A Janusz na mnie czeka. A i Grażynka się wspina. Z Rąsi jeszcze się nie wspinałam. O kurde. To jest trochę hardcore. Druga ręka. Trzask, frask. <laughs> Nieźle.
Co to jest?
Już parę się zdarzyło takich sytuacji, że ktoś podchodził i przykładał rękę swoją do naszej, nie mógł się nadziwić, jak można być tak białym. Może mango byśmy sobie jakieś zjedli, co? Wow. Jesteśmy właśnie na chrześcijańskim cmentarzu i w kościele, obok kościoła. Tutaj leżą, myślę, że przede wszystkim albo tylko Anglicy, którzy mieszkali, pracowali na Cejlonie. Właśnie rozmawialiśmy z naszym kierowcą a propos takich różnic w pochówku. Ja właśnie bardzo chciałem zobaczyć jakiś buddyjski cmentarz, ale nawet wchodząc tutaj zdałem sobie sprawę, że nigdy nie byłem w życiu na angielskim cmentarzu. Nie? Zdarzało mi się odwiedzać właśnie głównie jakieś niemieckie dawne cmentarze w Polsce, ale nie tylko, bo też w Niemczech. Kiedyś znaleźliśmy też na Żuławach holenderski cmentarz z XIX wieku. No, ale nie byłem nigdy na angielskim cmentarzu. No i właśnie rozmawialiśmy a propos też różnic w buddyzmie, w hinduizmie. Na przykład w Indiach bardzo często tam przy rzekach są ciała zmarłych, są palone, później gdzieś tam puszczane do rzeki. No tutaj ten pan twierdził, że też są chowani pod ziemią, tak jak chrześcijanie. W innym miejscu Arabowie mają swoje obrządki, a w innym miejscu hinduiści i buddyści. Jakiś ładny kawał historii tutaj ci ludzie tworzyli, teraz sobie tutaj już leżą. A Sri Lanka już jest od 70 lat niepodległym państwem.